Cześć, jestem Fran Pad, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj pokażę wam najlepszy deck na ósmą arenę w Clash Royale. No i tak, e, pokażę wam mecz, jak grałem właśnie tym deckiem. Mm, no i tak, dobra, tutaj najpierw wrzuciłem Goblin Barrela. Tutaj niestety yy, przeciwnik skon- skontrował ten Goblin Barrela Wizardem. Ja tu wystawiłem jeszcze Poisona, który lekko obił Wizarda. Przeciwnik jeszcze dorzucił do tego Baby Dragona. Yy, no ja wystawiłem Witchkę i Ice Spirita. No i ten Ice Spirit tutaj poszedł yy, na wieżę, trafił wieżę. No i Witchka poszła dalej atakować, jednak tutaj przeciwnik dobrze skontrował w sumie moją Witchkę mm, Barbariansami, no ale ja tutaj skontrowałem Barbariansy, ba, e, nie, już chciałem powiedzieć Barleyem, e, tym Wizardem. No i tak, tutaj jeszcze dorzuciłem e, Goblin Barrela, który bardzo mocno obił moją wieżę, znaczy wieżę przeciwnika. No i jeszcze dorzuciłem Poisona, które zabiło Skeleton Armię i prawie zniszczyło wieżę przeciwnika. E, No i dobra, tutaj przeciwnik wystawił mi balona. E, Nie miałem się czymś obronić. Chciałem wystawić Inferno Tower, no ale już e, było za późno. Jeszcze przeciwnik dorzucił Goblin Barrela, który mocno obiło moją wieżę. No i dorzuciłem jeszcze tutaj Ice Spirita, które prawie zniszczyło moją wieżę. No niestety nie zadało żadnych obrażeń wieżą, wieży. No i tak. E, dobra, tutaj pokonałem Barbariansy, bar, e, nie, nie Barleyem, tylko Wizardem. No i tutaj e, jeszcze Goblin Barrel zniszczyło wieżę przeciwnika. No i co? E, tutaj już e, w sumie e, nie wiem, ile H P odjęło e, King, e, King Towerze przeciwnika, ale chyba coś odjęło. Dobra, i tutaj e, prawie nic nie wystawialiśmy. Ja trochę, ja jeszcze wystawiłem Poisona, żeby nie marnować eliksiru. No i tutaj teraz e, myślał przeciwnik już, że wygra, no bo wystawił naprawdę e, du- dużo kart. Ale tutaj e, też na przykład Goblin Barrela, mm, to jest dobry przykład, żeby na przykład tym go Goblin Barrela e, kontrować Dark Prince'em. Tylko najlepiej, gdy będzie mieć naładowany, wiecie, ten, y, jak to się y, mówi, charge damage, y, żeby miał naładowany, to wtedy je skontruje od razu za jednym tym, za jednym uderzeniem. No niestety mi się wtedy splash damage'u nie udało jeszcze naładować Dark Prince'owi. No i co, tutaj Wizard, przeciwnik wystawił właśnie Wizarda, ja tutaj Witchkę i Dark Prince'a, jeszcze przeciwnik wystawił Goblin Barrela, ja się obroniłem Poisonem. No i właśnie tutaj, jeśli nie macie czym się obronić właśnie przed e, Goblin Barrelem, no to polecam wam właśnie Poisona w tym deku. No albo nawet takiego Ice Spirita za jeden eliksir. E, no i co, wygrałem tutaj co prawda jedną koronką, ale i tak wygrałem jednak.
E, No i pokażę Wam jeszcze fajny deck właśnie na ósmą arenę. To jest taki deck. E, Ja nim gram często, ale tutaj no niestety musicie zdobyć Cannon Cart, która jest z dziesiątej areny. No a jedyny sposób, jaki można zdobyć, no to jednak tylko chyba z trade'a. A, no więc tutaj jest trochę problem, ale jeśli ktoś y, zdobył y, na ósmej arenie z trade'a właśnie y, Cannon Cart, no to może sobie takim deckiem grać, o ile będzie mieć jeszcze Ram Rider i Fishermana. Też taki deck bardzo Wam polecam. E, No i co? Mm, Nie wiem, który jest lepszy właściwie, ten czy tamten. Ten jest bez legendy, którym grałem. Specjalnie tak, e, taki zrobiłem, żeby każdy, kto nie ma t- jakiejś legendy z tego deku, mógł tym deckiem zagrać. E, No i co? E, To na tyle w tym odcinku. Ja się już z Wami żegnam i do kolejnego odcinka.